Cześć, witajcie, Popierniczona. Wiem, że niektórzy z Was czekają na te moje wiadomości, bo zauważyliście to, zresztą trudno było tego nie zauważyć. Krzysztof Sulima w meczu z Dąbrową Górniczą przesiedział cały czas na ławce rezerwowych, ani razu nie wyszedł na parkiet. Zaniepokoiłam się szczególnie wtedy, gdy dowiedziałam się, że nie jest to związane z kontuzją, a zatem z czym?
Czy to była decyzja trenera, że nie wypuścił Krzyśka? Ja myślę, że nawet w końcówce, gdzie, gdzie ten mecz już był rozstrzygnięty, no to, to Krzysiek nie zasługuje na to, żeby go wypuszczać w ostatniej tam minucie, jak, jak, jak jakiegoś juniora. Tak jak powiedziałem, to była decyzja trenera, stwierdził, że musi skrócić trochę rotację, żeby, żeby gracze, którzy grają, dostali większej pewności siebie. Tak dzisiaj pokazał to yy, Damian Kulik, gdzie zagrał świetne zawody i stąd było, było ciężko tutaj yy, Krzyśkowi się zmieścić, a z drugiej strony yy, Dąbrowa grała też yy, niższym składem i, i często trzeba było tutaj korzystać z usług Diduszki.
Wszystkie mecze są inni i e, tak ja zawsze reaguję na sytuację, jaka jest na, na boisku. Ja myślę, że dzisiaj ci chłopaki, którzy grali dłużej lub e, to mieli dobry rytm i nie chciał zmienić tego rytmu. I ja myślę, że ten Górnicza, Dąbrowa Górnicza jest zespół, który bardzo dużo zmieni tę obronę i też ten rytm i fokus jest bardzo ważny. I ja myślę, że to dzisiaj zrobił na, naprawdę dobrze i, i na końcu zrobił swoje.
Damian Kulik, Karol Gruszecki rzucili wczoraj po dwadzieścia jeden punktów. Czy to wreszcie przełom twardych pierników? No i czy Damian Kulik nareszcie odpalił?
Mam nadzieję, że tak będzie. Wiadomo, pracuję ciężko nad tym, żeby moja forma była jak najlepsza. Miałem chwilowe, może chwilową zniżkę formy, ale mówię, cały czas pracuję nad tym, żeby była jak najlepsza i staram się to wykorzystać jak najlepiej.
Jak oceniasz dzisiejszy mecz?
No cieszę się przede wszystkim, że, że wygraliśmy, zagraliśmy bardzo zespołowo. Jak widać po wyniku, praktycznie każdy rzucał punkty, każdy wniósł cegiełkę do zwycięstwa i to jest najważniejsze.
Karol, jak oceniasz dzisiejszy mecz w porównaniu do ostatnich?
Na pewno trochę lepszy, myślę, że dzisiaj było więcej energii, natomiast nie możemy zaprzestać na tym spotkaniu. Teraz mamy bardzo ciężki terminarz, pięć wyjazdów z rzędu, także musimy jeszcze podkręcić tą śrubę.
No właśnie, i prze, przed wami mecz i ze Stelmetem, i ze Stalówką, i z Arką.
Jak nastroje, jak motywacja?
No, bardzo dobrze takie przetarcie przed playoffami, to, to tylko nam może pomóc. Będziemy jeszcze bardziej skoncentrowani, mówię, te wyjazdy też nas przygotują, przygotują do, do, do sezonu tego końcowego, także już nie możemy się doczekać.
Graliśmy z osłabioną drużyną Jacka Winnickiego. Od poniedziałku już były center Dąbrowy Górniczej Szymon Łukasiak wrócił do stalówki, z którą zdobył srebrny medal w ubiegłym sezonie. A zatem, czy ten rewanż był dla drużyny satysfakcjonujący? Bo wynik dla nas na pewno dziewięćdziesiąt jeden do siedemdziesięciu siedmiu.
To był to sam skład, który, który nas wygrał w pucharek. Ten Łukasiak, który nie gra, grał tam osiem minut i tylko złapał się faulem. Dla nas ten zespół jest bardzo ciekawy. Oni kiedy grają tak jak ten small ball, jest ciężko w obronie. Mają te gracze, którzy zawsze atakują jeden na jeden i jak, jak nie bronisz jak zespołowo, musisz mieć problemy i musisz mieć problemy na całym boisku. I, ale dzisiaj ja myślę, że to kontrolowali dobrze, da grali bardzo z głową i na końcu mamy zwycięstwo.
To taki był dzisiaj mecz dla nas bardzo ważny z kilku powodów. Przede wszystkim chcieliśmy rachunki wyrównać z Dąbrową. Te dwa mecze przegrane w pierwszej rundzie w Dąbrowie i w Pucharze Polski nas bolały cały czas i, i po prostu chcieliśmy się odgryźć za te porażki.
A szkoda, że znowu byli w kolejnym osłabieniu, no bo dopiero co Szymon Łukasiak odszedł.
No na pewno, no ale to tak, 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 taki jest sport, nie? I na, na pewno jeszcze nie, my nie mamy wpływu. No i wydaje mi się, że był to nasz póki co najlepszy mecz chyba w marcu.
Przed Wami bardzo ważne mecze.
Mhm. Kwiecień będzie na, na takim miesiącem weryfikacji, pokażę, gdzie jesteśmy.
Jeżeli macie jakieś pytanie do zespołu, do naszej drużyny, jeśli coś Was szczególnie nurtuje, pod filmikiem zostawcie swoje pytania w komentarzu. Jak tylko będę w Toruniu, jak tylko spotkam się z drużyną, natychmiast postaram się rozwiać te nasze wątpliwości. Postscriptum. Jak wiecie, polityka Facebooka bardzo się zmieniła. Teraz materiały, jakie możecie znaleźć na Popierniczonej, zanikają, nawet nie docierają do osób, które polubiły ten profil, ponieważ liczą się lajki, udostępnienia i komentarze. Dlatego bardzo Was proszę o jakąkolwiek reakcję, by ten materiał docierał do najdalszych zakamarków trybun. Bardzo mi na tym zależy. Polecam się!